World Inequality Report ujawnia, że mniej niż 60 tysięcy najbogatszych ludzi na świecie posiada więcej majątku niż połowa populacji globu razem wzięta. Dane pokazują drastyczne rozwarstwienie dochodów i bogactwa, które przekłada się na nierówny dostęp do władzy politycznej. Jednocześnie osoby te wnoszą minimalny wkład w finansowanie państw. Wysoko opłacani pracownicy klasy średniej, lekarze, nauczyciele czy inżynierowie płacą w podatkach większą część swoich dochodów niż miliarderzy, których majątek często ukryty jest w rajach podatkowych lub oparty na zyskach kapitałowych. Nierówności majątkowe mają także wymiar ekologiczny. Przedstawiciel najbogatszego 1% emituje średnio 75 razy więcej dwutlenku węgla niż osoba z dolnych 50% populacji. W skali globalnej górny 1% odpowiada za 41% wszystkich emisji gazów cieplarnianych, jeśli liczyć je według własności. Autorzy raportu podkreślają, że międzynarodowy system finansowy sprzyja bogatym krajom i eksploatuje zasoby państw biedniejszych. Takie nierówności nie są wynikiem naturalnego działania rynków, lecz skutkiem świadomego projektu politycznego i instytucjonalnego. Obecny system odtwarza globalne dysproporcje w sposób przypominający, choć w subtelniejszej formie, historyczne wzorce kolonialnej eksploatacji.